Bóg tak ukochał świat, że Syna dał.
Bardzo serdecznie wszystkich Państwa witam i na początku chciałbym podziękować za modlitwę, za słowa wsparcia, za Waszą hojność, której nieustannie od Was doświadczamy. Chciałbym podziękować za Was Bogu, który jest dobry i postawił nas na wspólnej drodze przez życie. Niesamowicie za Wami tęsknimy, dlatego proszę, zostańcie w domach, byśmy mogli się spotkać wspólnie razem już niebawem. To są inne święta, zarówno dla Was, jak i dla nas. Wy zostaliście w swoich domach, mieszkaniach, my zostaliśmy w swoich pokojach, gdzie indywidualnie, w odosobnieniu będziemy przez najbliższy czas celebrować Eucharystię. Nawet prześladowania chrześcijan pierwszych wieków nie były takim czasem, kiedy nie można było wspólnie sprawować liturgii. To są naprawdę inne święta. To są święta, które są czasem łaski. Ale nie dlatego, że szaleje po świecie koronawirus i niektórych spośród nas dotknął, tylko dlatego, że te trzy dni, święte trzy dni, otwierają nam oczy na dary, które otrzymaliśmy, które mamy i które jeszcze dobry Bóg dla każdego z nas przygotował. Prośmy, by nasze serca nie były płochliwe przed darami, którymi obdarowuje nas hojnie Bóg. Darem, który jest czas, darem, którym są ludzie, których na nowo odkrywamy, i darem, który sprawia, że zaczynamy dostrzegać swoje własne, piękne, nieśmiertelne dusze, które mamy. Niech ten czas świętego Triduum Paschalnego będzie dla nas czasem przejścia ze śmierci do życia, czego wam, sobie, wszystkim moim braciom tu w klasztorze, naszym przyjaciołom, parafianom serdecznie życzę.